Oczywiście wielkie brawa również dla Rybomanii, której przedstawiciel Paweł Ładniak jest tutaj razem z nami. Dziękujemy. I myślę, że jeśli chodzi o Rybomanię, to jest dobry moment, żeby Pawła tutaj na chwilę zaprosić do nas. Pawle, zapraszamy. Tak jak w roku ubiegłym, w zasadzie w latach poprzednich, powiem tylko, że Rybomania przygotowała dla was wszystkich jako zawodników niespodzianki, ale o tym trzy słowa Paweł, któremu właśnie oddaję głos.
Dziękuję bardzo. Witam serdecznie. Na wstępie no super, super atmosfera, super organizacja. Miałem okazję śledzić to na Facebooku. Gratulacje dla wszystkich, którzy, tak jak powiedział tutaj prezes, zostali i chcą przybić piątkę i te brawa dla zwycięzców, bo to jest ważne, bo fajnie jest zostać zwycięzcą i żeby ktoś to mógł z boku klaskać, prawda? Także gratulacje dla was wszystkich. A ze strony Rybomanii, tak jak powiedział prezes, zapraszamy serdecznie, 7-9 marca 2025. Bileciki tutaj będą przekazane. Także kto będzie miał ochotę, zapraszamy, żeby się zgłaszał do federacji. Otrzymacie bilety, wejściówki na targi Rybomania. No i co? Do zobaczenia, mam nadzieję, nad wodą. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ja tylko dodam, że mistrzowie, w zasadzie cała ekipa, która wyląduje dzisiaj na podium, plus łowcy Big Fisha otrzymają wejściówki VIP-owskie. Tak, Pawle? Także wielkie brawa jeszcze raz. Trzecie miejsce i tytuł drugiego wicemistrza Polski w wędkarstwie karpiowym Polish Carp Masters z czterema rybami wynikiem 45 800 zdobywają ze stanowiska numer 13 w sektorze Stalomax Adrian Kozioł, Jakub Zięba. Wielkie brawa! Zapraszamy na scenę.
Miejsce drugie i tytuł wicemistrza Polski w wędkarstwie karpiowym z 5 rybami wynikiem 48 775. Sektor Zetfish, stanowisko 42. Jacek Stępniewski, Andrzej Alot, Bartłomiej Murdza. Robili to zostali mistrzami Polski tegorocznej edycji ze stanowiska 50 z sektora Zetfish. 4 ryby 52 800. Szymon Kazur, Adrian Kasprzak, Adrian Rachut, Emilian Fedorowicz. Mistrzowie Polski tegorocznej edycji. Carp Masters 14 finał. Zalew Kielich. Mamy to!
Mamy to! Mamy to! Tak jak żeśmy chcieli! Tak, żeśmy chcieli, panowie.
Medale do przodu. Blisko siebie Karolina.